W tym materiale pokażę Wam moje zdobycze, które kupiłem w C E X Szczecin. Pierwsza gra to Ratchet and Clank trójka. Nie mam ani pierwszej, ani drugiej części. Wydanie francuskie, ale sprawdzałem i gra jest po angielsku normalnie. Gra odpaliła bez większego problemu. Ale bardzo dużo wymaga pamięci na karcie. Bardzo dużo. Cholera wie dlaczego. Hmm, kolejna gra to jest Onrush Day One Edition. czterdzieści złotych. To było czterdzieści złotych. Mm, zawartość do pobrania. Mm, po polsku nawet tu pisze. No gra jest po polsku, bo gra i instrukcja. Yy, nawet grałem chwilę. To był dubbing, to normalnie to był polski. Ale teraz patrzę, to jest po polsku napisane nawet. A tu nie. Ciekawe. Płytka. Serwery online są wyłączone, więc wszystko, co wymagało internetu, jest, już jest nieaktywne. Ale da się grać także bez internetu, więc za taką cenę na Allegro też podobnie czy nie chodzi, więc nie jest tragicznie. Oraz trzecia gra, Gran Turismo trzy. Aspec.
Działa, bo to sprawdzałem. Instrukcja gruba. O! Po polsku. Ciekawe. Kontrol analogowy. Karta pamięci. Hmm, nie widziałem tego wcześniej. Sterowanie. Hmm, instrukcja po polsku. Ciekawe. Gra po polsku nie jest. Ale że pudełko też polskiej dystrybucji nie jest, to ciekawe, ciekawe. sto złotych za te trzy gry. Uważam, że to dobra cena. Naprawdę warto. Naprawdę super cena. No co tu mówić. sto złotych, pięknie, wszystko. Tylko ciekawe, jak włączyłem Ratchet and Clank, to obraz był taki brzydki, taka pikseloza, wszystko takie kanciaste, takie nieostre, takie szkoda gadać. A jak włączyłem Gran Turismo, obraz ostry jak żyleta, naprawdę wszystko ładniutkie. A to jest Gran Turismo, to dwa tysiące pierwszy rok. Mm, dwa tysiące czwarty. A jak widać, nowsza gra ma gorszą grafikę. Ale co ja tam mogę?